Większość ludzi przegrywa konfrontację nie dlatego, że się mylą, ale dlatego, że nie panują nad sobą. W jednej chwili mają rację, fakty, logikę, a sekundę później ich ton się łamie, dłonie drżą, a autorytet znika. I wtedy nawet prawda przestaje mieć znaczenie, bo nikt nie ufa człowiekowi, który nie panuje nad emocjami. W oczach innych słabość zawsze brzmi głośniej niż logika. Machiavelli już pięćset lat temu wiedział, że władza nie należy do tego, kto ma rację, tylko do tego, kto się nie łamie. W tym filmie pokażę Ci, jak zachować absolutny spokój w każdej konfrontacji, jak używać oddechu, postawy i głosu, żeby zyskać kontrolę i jak budować reputację człowieka, którego nic nie rusza. Spokój to nie pasywność, to strategia, to cicha forma dominacji, której większość ludzi nie rozumie. Machiavelli obserwował dwory, armię, przywódców i pisał o jednej rzeczy, która przewyższała siłę, bogactwo i wiedzę, o samokontroli. Bo człowiek, który panuje nad sobą, nie tylko przetrwa chaos, on go wykorzysta. Każda konfrontacja, każde napięcie, każda próba prowokacji to test. Nie test wiedzy, tylko test spokoju. I właśnie ten test odróżnia ludzi, którzy reagują, od tych, którzy rządzą. Większość ludzi przygotowuje się do konfrontacji źle. Myślą, że wygrają, jeśli będą mieli lepsze argumenty. Przygotowują fakty, cytaty, odpowiedzi. A potem, kiedy przychodzi moment prawdziwego napięcia, wszystko to znika, bo tracą kontrolę nad sobą. Machiavelli pisał: ludzie kierują się pozorami tak samo, jak rzeczywistością. Nie słuchają tego, co mówisz. Słuchają tego, co czują, kiedy to mówisz. Jeśli czują od ciebie panikę, nie uwierzą ci, nawet jeśli masz rację. Jeśli czują spokój, zaufają ci, nawet jeśli się mylisz. W konfrontacji nie wygrywa ten, kto ma rację. Wygrywa ten, kto wygląda, jakby ją miał. Zobacz, jak to działa. Kiedy ktoś podnosi głos, a ty milczysz. Kiedy ktoś gestykuluje gwałtownie, a ty pozostajesz nieruchomy. W jego oczach nie jesteś bierny, jesteś nieprzewidywalny. I to zmienia dynamikę całej rozmowy, bo ludzie nie potrafią kontrolować tego, czego nie rozumieją. A cisza i spokój to rzeczy, których większość z nas się boi.
Wielu myśli, że spokój zaczyna się w głowie, że wystarczy powtarzać sobie nie denerwuj się. Ale umysł nie działa w ten sposób. W chwili stresu to ciało przejmuje dowodzenie. Twój oddech przyspiesza, mięśnie się napinają, postawa się kurczy, głos traci stabilność. I zanim zdążysz pomyśleć, twoje ciało już ogłasza światu. Boję się. Machiavelli, choć nie znał neurologii, rozumiał ten mechanizm lepiej niż większość psychologów. Widział, że to ciało jest pierwszym komunikatem siły, a umysł tylko za nim podąża. Dlatego jeśli chcesz panować nad emocjami, nie zaczynaj od myśli. Zacznij od ciała. Najpierw oddech. Kiedy czujesz napięcie, nie oddychaj z klatki piersiowej. Oddychaj z brzucha. Powoli, przez nos i wypuszczaj powietrze przez usta. Twój układ nerwowy to zauważy. Tętno spadnie. Myśli się uporządkują. Potem postawa. Stój lub siedź stabilnie. Nie krzyżuj rąk. Nie przenoś ciężaru z nogi na nogę. Nie pokazuj ucieczki w języku ciała. Twoje ciało mówi, zanim zdążysz otworzyć usta. Niech mówi: spokój, niepewność nie istnieje. I wreszcie głos. Nie podnoś tonu, nawet jeśli ktoś krzyczy. Nie przyspieszaj, nawet jeśli czujesz presję. Mów o trzydziestu procentach wolniej niż normalnie. Cisza między zdaniami to twoja przewaga, bo cisza to siła. To moment, w którym ludzie zaczynają słuchać naprawdę. Twój oddech, twoja postawa, twój głos to trójca panowania. Opanuj ciało, a umysł pójdzie za nim. Opanuj siebie, a inni pójdą za tobą. Każdy z nas zna ten moment. Ktoś cię krytykuje, podważa twoją kompetencję. Czujesz, jak coś w tobie się zaciska, jak serce zaczyna bić szybciej, jak głos wewnętrzny mówi: nie pozwól mu tak mówić, odpowiedz, udowodnij, że się myli. I wtedy przestajesz myśleć. Nie działasz już strategicznie, działasz emocjonalnie. Bronisz nie prawdy, lecz ego. To właśnie w tej chwili przegrywasz. Machiavelli pisał: mądry człowiek działa tak, jak musi, a nie tak, jak się czuje. Dystans emocjonalny nie oznacza, że ci nie zależy. Oznacza, że nie pozwalasz, by twoje emocje decydowały o twoich decyzjach. Że zamiast reagować, wybierasz reakcję.
Bo w każdej konfrontacji istnieje ten maleńki moment, przestrzeń między bodźcem a reakcją. To ułamek sekundy, w którym możesz zareagować jak ofiara albo jak strateg. Kiedy ktoś cię atakuje, twoje ciało chce walczyć albo uciekać. To instynkt, ale instynkt nie buduje reputacji. Instynkt nie daje ci władzy. Władza rodzi się w tym mikroskopijnym dystansie. Tam, gdzie zatrzymujesz impuls i decydujesz. Nie odpowiem, dopóki nie pomyślę. Bo emocje krzyczą, a mądrość słucha. Zobacz, jak to działa w praktyce. Jesteś na spotkaniu. Pracowałeś tygodniami nad projektem. Wreszcie prezentujesz swój pomysł. I wtedy ktoś, nazwijmy go David, mówi chłodno. To się nie uda. To naiwne. Próbowaliśmy tego wcześniej. Czujesz uderzenie. Duma się zapala, oddech przyspiesza, a umysł podpowiada: muszę odpowiedzieć. To pierwszy odruch. Ale właśnie w tym odruchu większość ludzi traci autorytet. Zaczynają się tłumaczyć, bronić, atakować. W oczach innych stają się emocjonalni, reaktywni, słabi. A teraz druga wersja. Ten sam moment, ta sama krytyka. Ale ty jesteś inny. Zatrzymujesz się. Patrzysz spokojnie i mówisz, to ciekawy punkt, David. Co dokładnie twoim zdaniem się nie uda? Zamiast reakcji decyzja. Zamiast obrony ciekawość. Zamiast walki kontrola. Napięcie znika. Ty wyglądasz jak osoba pewna siebie. David, jak ktoś, kto przesadził. To, co przed chwilą było atakiem, właśnie stało się okazją, żebyś przejął kontrolę. I to jest właśnie dystans emocjonalny w praktyce. Nie pasywność, nie obojętność. To świadome oddzielenie ego od działania. Machiavelli wiedział, że emocje są bronią, ale tylko wtedy, gdy są pod kontrolą. Nie chodzi o to, żeby ich nie czuć. Chodzi o to, żeby nie pozwalać im rządzić tobą. Bo jeśli nie potrafisz rządzić sobą, inni zrobią to za ciebie. Większość ludzi myśli, że spokój to obrona, że to sposób, żeby uniknąć konfliktu. Ale Machiavelli widział to inaczej. Dla niego spokój był formą ataku. Kiedy wszyscy tracą głowę, ten, kto zachowuje spokój, staje się centrum grawitacji. To on zaczyna wyznaczać rytm. To jego tempo przejmuje pokój. To jego ton staje się wzorcem, do którego inni nieświadomie się dostosowują. To psychologia przywództwa w czystej formie. Znasz to z codzienności. Kiedy jedna osoba zaczyna krzyczeć, a druga odpowiada ciszą, ta druga zyskuje przewagę.
Nie dlatego, że ma lepsze argumenty, tylko dlatego, że nie reaguje tak, jak oczekiwano. Kiedy ktoś się złości, oczekuje, że odpowiesz tym samym, że wejdziesz w rytm chaosu. Ale jeśli pozostajesz spokojny, jego energia się odbija, jak fala od skały. Wtedy zaczyna się niepokoić. Dlaczego on się nie denerwuje? Czy ja nie mam nad nim wpływu? I w tej sekundzie to ty przejmujesz kontrolę. Spokój jest jak lustro. Odbija emocje innych i zmusza ich do konfrontacji z samymi sobą. Dlatego ludzie, którzy zachowują spokój, są postrzegani jako silniejsi, bardziej kompetentni, bardziej godni zaufania. Nie dlatego, że wiedzą więcej, ale dlatego, że wyglądają, jakby wiedzieli więcej. Machiavelli pisał, że władza należy nie do tego, kto ma tytuł, lecz do tego, kto kontroluje postrzeganie. A percepcję kontrolujesz, kiedy kontrolujesz energię. Spokój w chaosie nie jest bierny, to forma przewagi, to cicha władza. Bo kiedy cały świat krzyczy, a ty mówisz cicho, każdy zaczyna słuchać. Zastanów się nad tym. W sytuacji kryzysowej ludzie instynktownie patrzą na tych, którzy wyglądają spokojnie. Nie na tych, którzy wiedzą najwięcej, ale na tych, którzy wyglądają, jakby wiedzieli. To właśnie dlatego spokój daje ci władzę, nawet jeśli nie masz oficjalnej pozycji. W pracy, w relacjach, w rodzinie zawsze wygrywa ten, kto zachowuje spokój. Nie dlatego, że jest najmądrzejszy, tylko dlatego, że inni szukają stabilności. A człowiek spokojny staje się stabilnością samą w sobie. To nie manipulacja, to zrozumienie ludzkiej natury. Ludzie podążają za tym, kto wygląda, jakby wiedział, dokąd idzie. I właśnie to Machiavelli rozumiał najlepiej, że władza zaczyna się od percepcji spokoju. Kiedy jesteś spokojny, twoje słowa nabierają ciężaru. Każda pauza, każdy oddech, każdy gest staje się znaczący. Ludzie nie tylko cię słuchają, oni czekają, aż coś powiesz. Bo w świecie, gdzie wszyscy reagują, ten, kto się nie porusza, jest najgroźniejszy. Spokój nie jest więc ucieczką. To miecz i tarcza w jednym. Chroni cię przed emocjami innych i pozwala ci prowadzić ich tam, gdzie chcesz. Widzisz więc, że spokój nie jest chwilową techniką. To styl bycia, ale jego prawdziwa moc ujawnia się dopiero wtedy, gdy stanie się twoją konsekwencją. Bo raz zachować spokój to dobrze, ale zachowywać go zawsze to potęga.
Spokój raz to przypadek. Spokój zawsze to reputacja. Ludzie nie wierzą w twoją siłę po jednym momencie opanowania. Uwierz mi, zobaczą to raz, pokiwają głową i pójdą dalej. Ale jeśli zobaczą to drugi, trzeci, dziesiąty raz, wtedy coś się zmienia. Zaczynają myśleć, ten człowiek się nie łamie. Nigdy. A to, co zaczyna się jako zachowanie, staje się twoim mitem. Machiavelli wiedział, że reputacja jest potężniejsza niż prawda, bo prawda wymaga dowodów, a reputacja tylko konsekwencji. Jeśli jesteś spokojny w stresie, opanowany w konflikcie, stabilny w chaosie, świat zaczyna cię widzieć jako człowieka, który nie pęka. I od tej chwili większość ludzi przestaje cię testować. Nie dlatego, że się ciebie boją, ale dlatego, że wiedzą, to nie ma sensu. Nie mogą cię wyprowadzić z równowagi, więc próbować staje się stratą energii. To właśnie w tym momencie zaczyna działać mechanizm, o którym Machiavelli pisał najwięcej. Autorytet przez postrzeganie. Nie musisz już walczyć o szacunek. Nie musisz już się bronić. Twój spokój walczy za ciebie. Każde spotkanie, każdy konflikt, każde wyzwanie staje się areną, na której twoje opanowanie buduje twój wizerunek. Cegła po cegle. Aż w końcu staje się murem. Murem, przez który nikt nie może się przebić. Pomyśl o ludziach, których naprawdę szanujesz. Nie o tych, którzy są mili czy elokwentni, ale o tych, którzy nigdy nie tracą głowy. Kiedy inni krzyczą, oni słuchają. Kiedy inni panikują, oni myślą. Kiedy inni walczą o uwagę, oni po prostu są. Takich ludzi się nie testuje, nie prowokuje, nie oszukuje, bo każdy, kto choć raz próbował, skończył zawstydzony własną emocjonalnością. Taka jest moc reputacji. Ona zmienia zachowanie świata wobec ciebie. Machiavelli pisał, że człowiek, którego nie można wyprowadzić z równowagi, jest nie do pokonania. I miał rację, bo kiedy nikt nie może tobą manipulować przez emocje, jesteś wolny. Nie reagujesz, gdy ktoś próbuje cię sprowokować. Nie wpadasz w gniew, gdy ktoś podważa twoje zdanie. Nie tłumaczysz się, gdy ktoś cię źle zrozumie. Twoja reputacja robi to za ciebie. Konsekwencja to kapitał. Ale konsekwencja nie przychodzi z dnia na dzień. To trening, to codzienne wybory w małych sytuacjach, zanim nadejdą te duże. Kiedy ktoś cię potrąca w sklepie, kiedy kierowca trąbi, choć nie masz winy, Kiedy ktoś cię lekceważy w pracy. Każda z tych chwil to test. Nie test moralności, tylko panowania. Jeśli reagujesz, tracisz. Jeśli się zatrzymasz, odetchniesz, zareagujesz spokojnie, wygrywasz. Nie tylko tę sytuację. Wygrywasz samokontrolę, która kumuluje się z każdą powtórką. Bo panowanie nad sobą działa jak mięsień. Im częściej go używasz, tym silniejszy się staje. W końcu przestajesz walczyć o spokój. Zaczynasz żyć w spokoju. I wtedy twoja reputacja przestaje być wynikiem wysiłku, staje się twoim naturalnym stanem. Zapamiętaj to. Ludzie nie pamiętają, co powiedziałeś. Pamiętają, jak się przy tobie czuli. Jeśli po rozmowie czują się spokojniejsi, będą ci ufać. Jeśli czują się spięci, zestresowani, będą cię unikać. To dlatego jedna utrata panowania może zniszczyć miesiące budowania reputacji. Bo ludzki umysł pamięta ekstrema. Nie to, co zwyczajne, tylko to, co intensywne. Możesz być spokojny przez sto dni, ale jeśli jednego dnia krzykniesz, ludzie zapamiętają tylko ten krzyk. Machiavelli pisał, że władca powinien być konsekwentny w swojej naturze, aby budzić zaufanie. Bo zaufanie nie wynika z tego, że jesteś zawsze miły. Wynika z tego, że jesteś zawsze przewidywalny. A przewidywalny spokój to najbezpieczniejsza aura, jaką można roztaczać. Na początku spokój jest wyborem, później staje się nawykiem, a z czasem twoją tożsamością. Nie myślisz już, muszę się uspokoić. Po prostu jesteś spokojny. Nie dlatego, że nie masz emocji, ale dlatego, że je rozumiesz i nie pozwalasz, by cię prowadziły. To moment, w którym inni mówią o tobie. Nic go nie rusza. I nie wiedzą, że w środku też czujesz. Po prostu nie karmisz tego, co nie służy twojej sile. Machiavelli powiedziałby, nie musisz być zimny, musisz być skuteczny. A skuteczność wymaga jasności. A jasność rodzi się z ciszy. Strach działa tylko wtedy, gdy ktoś cię obserwuje. Miłość działa, dopóki emocje są świeże, ale szacunek do człowieka, który się nigdy nie łamie, trwa, bo każdy, kto cię spotka, widzi w tobie coś, czego sam nie potrafi osiągnąć. I to budzi podziw, a czasem nawet lekką obawę. To właśnie ten rodzaj władzy, który Machiavelli uważał za najwyższy.
Nie władza przez przymus, nie przez tytuł, ale przez aurę, przez sposób bycia, który mówi: nie muszę niczego udowadniać, mam kontrolę. I właśnie dlatego spokój jest formą dominacji, cichą, dyskretną, ale absolutną. Więc jeśli chcesz panować nad światem, zacznij od panowania nad sobą. Nie szukaj przewagi w głośnych słowach, w emocjonalnych reakcjach, w próbach bycia słyszanym. Zamiast tego oddychaj wolno. Stój prosto. Mów spokojnie. I pozwól, żeby twoja cisza pracowała za ciebie. Bo człowiek, który nie reaguje, nie jest słaby. Jest nie do ruszenia. Powiedz to ze mną. Nic mnie nie porusza. Nie jako słowa, jako zasada. Bo kiedy spokój staje się twoją tożsamością, świat przestaje cię testować. A ty przestajesz grać w krótką grę emocji. Zaczynasz wygrywać w długiej grze władzy.